Pokaż skarpetki w połowie tego ujęcia.
O nie.
To ma być kurwa poważny człowiek na planie produkcji.
To co, pierwsza rolka poszła?
Pójdę, mamo, w dalszą drogę.
To dla wszystkich naszych ludzi, którym ten rap się nie nudzi. Czas się obudzić, by wyjaśnić co trzeba. Dla chujowych rapów gleba, trochę piachu ich nie ma. Znów się odzywam, gdyż zachodzi potrzeba. Popowe popierdółki, które emitują radia, tak jak oni skurwiałe ode mnie, dla nich pogarda. Nadal mamy farta, nadal sprzyja nam karta. W rękawie wciąż asy, to nie sprzedać się dla kasy. I mnóstwo pracy, to studia, ulice. Niebezpieczne życie, znam je, żadne odkrycie. Dzisiaj na bicie, otwarcie, nieskrycie. Opowiadam to przeżycie, zapierdala za przeżyciem. Intensywność zdarzeń nie nadążam, by notować. Nadal jest hardcore, kocham, nienawidzę. Zobacz, ja nie będę się hamować za cenę popularności. Zero populizmu, raczej duży procent złości. Jesteśmy chamscy, prości, tak szczekają żałości, którzy nie dorośli nawet nam do pięt. Chuje zazdrości, dużo miłości dla ludzi i tych miejsc, w których zdarza się być i nie po to, by mieć. Dziś mówię cześć każdemu, kto zasłużył, każdemu, co nie stchórzył, który dobrze mi wróżył. Podczas niejednej burzy podał pomocną dłoń, a nie celował mi w skroń, więc Boże wszystkich nas chroń. Nawet jeśli rzadko proszę, jak PB nadzieję niosę. I dzisiaj dołożę do tego moje 3 grosze.
Nie chcę was podpuszczać, a na Hemgrusie teraz na Hemgru teledysku pali się samochód.
Wiesz co się liczy? Wiesz co się liczy? Wiesz co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! PDE kreska! Bez tego zostajesz niczym! Wiesz co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! Dla was rap ćwiczy! To dla całej miejskiej dziczy! Wiesz co się liczy? Szacunek ludzi ulicy! Wiesz co się liczy? Wiesz co się liczy? Miastem rządzi mafia, to do mnie nie trafia, bo po drugiej stronie barykady ziomek będzie lepiej. I ten co klepie biedę szybko znajdzie tu robotę. Jebać hołotę, która z psami w komitywie tak groźnie okiem łypie, bo się naoglądał filmów. Ty Benny Blanco z Bronxu, szybko rzucę cię z ringu. Dziś na dopingu nadmiar testosteronu. Prawdziwy rap dla ulic, aż do samego zgonu. Dosłownie powtarzam się, porażkami nie zrażam. Sukces artystyczny, kurwa, bez komentarza. Bo recenzja nie wystawi, każdy fertel i podwórko, każdy winkel i tak w kółko. Życie kręci się jak winyl na 33,5. Obroty to wrzucimy. Wiesz co się liczy?
Miałem sen, piękny sen, śnił mi się rodzinny dom, ciepły piec, duży stół i pachnący namiot chleb.
Wiesz co się liczy?
Miałem sen, piękny sen, a w nim, mamo, twoje ręce krają chleb, dają znak,
Gandzior! Zaraz będę
Wiesz co się liczy? Wiesz co się liczy?
żebym wrócił jak najprędzej. Pójdę, mamo, w dalszą drogę.
Szacunek dla tych ludzi, którzy musieli się trudzić, żeby wyjść na powierzchnię, poczuć powietrze rześkie. Spokojny sen, rodzinne życie bez scen i przyjaźnie bez ścien. To sobie wszystko ceń. Broń tego dzielnie, broń się, bij wrogów celnie. Poznań miasto dzielne to jedyne dla mnie miejsce. Pieprzę groteskę jak instytucje miejskie, społeczeństwo co nie chce zmiany na lepsze. Wyrastając w konfidencje, na nic was nie będzie stać. Umiecie tylko dać, to by strzelić, kurwa mać. A tu trzeba se ułożyć powolutku plan następny. Jak long, pieprze ból, RAP trzeba być dzielny.
Tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten. Jeszcze, mamo, mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdeczną daj przestrogę, zanim dzień spłoszy sen.
Idę, mamo, w dalszą drogę.
Trzeba być dzielny. To miasto penerami wypełnione jest po brzegi. Nawet słabe składy mają prawo się tu cenić. W pewnym sensie mój styl życia to jest wciąż ten sam nielegal, bo ja wiem, kto się tu sprzedał. Tytułował się kolega. Bif za bifem tak to idzie, chociaż twórczość nie na disach. Nie lubiano kiedyś Rysia, jak w Stanach Jadakissa. A ty jeśli chcesz mnie skreślić, chuja walić. Mówię jeśli, będę niczym skurwiel, najgorszy jak Joe Pesci. Nawet bez ferajny, tylko ja, adrenalina. Nikt nie zatrzyma furiata, znów zadyma. Miasto w wersach nas trzyma, miasto, które ma klimat. Plus styl i klasa, kasa. Miasto zaprasza, sukin też pierwsza klasa. Tak jak siostry Williams debiut, wciąż stanowię temat plon na tym jebanym osiedlu. Jednak raz zmienił świat na przestrzeni tych lat. I to każdego z nas, dziś jestem z tego rad. Tylko słowa prawdziwe, bo frajer na fałszywe. Nie obrę swej kariery, o bif przez jakąś krzywę. Styl miejski, nie wieśniacki, wiem, że jestem chamski. Na ulicy nie wyłapię, za przysłowiowy damski. Nie kumasz mojej jazdy, więc się nadal w tego śmiej. Nie jestem słodziutki niczym rap i forte. Hej! Uliczna sława, która dumą napawa. Od charakternych brawa, a krytyka od gamoni. Czas ich rozgonić, niech wracają do zagród. Na wsie niech nie robią obciachu naszemu miastu. Ty znów mi mówisz, was tak nie można, wierz mi, Darku. Jeśli nie my tych leszczy, to kto zwróci honor miastu?
Miałem sen piękny sen, śnił mi się rodzinny dom, ciepły piec, duży stół i pachnący nami chleb. Miałem sen piękny sen, a w nim, mamo, twoje ręce kroją chleb, dają znak,
Wiesz, co się liczy, wiesz, co się liczy,
żebym wrócił jak najprędzej.
Co się liczy, wiesz, co się liczy,
A ja tam, mamo, tam, gdzie już bliżej niźli dalej, zanim sen minie ten, jeszcze mamo mleka nalej, jeszcze raz przytul mnie i serdecznie daj
Więc nie martw się!
Mikrofon do zewnątrz.
przestrogę, zanim dzień spłoszy sen.
Do zewnątrz, czyli od siebie.
Mamo, w dalszą drogę.
Tak, o. O tak.
Wiem, kurwa, byłem w szkołach.
Łaga, cigi, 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 cigi. Łaga, cigi, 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 cigi. Łaga, cigi, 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 cigi.
To jest poważna scena, kurwa, jestem dramatycznym aktorem tej. Jesteś, reżyser wymaga powagi, a tam mieliście być, kurwa, wiesz, na Ony Case'ie.
Wiesz co, no nie wiem, jakby to ciaśniej.
Yul Brynner proszony na plan.
A słyszałeś, jaka była opcja z tym samochodem potem na drugi dzień?
Nie. Nie.
Ten. Bo Wilku miał go odwieźć.
Że to nie był ich jednak.
Ale jaki samochód?
No, policyjny, bo to był taki kurde.
Tam się jara, kurwa, no.
Rekwizyt.
Był, znaczy nie, wziął z jakiegoś tego, z jakiegoś szrotu, no.
Okleili go na policję?
Nie, pomalowali, tylko wiesz, jakieś tam numery na siagę wpisali.
Kogut.
I to potem na lawecie miał wyjechać do, wiesz, no na złom, nie? A Wilku, czy tam ktoś go tam porzucił na Ordona, zaraz przy tam, gdzie było kręcone. I na drugi dzień tam w fakcie czy w czymś, że kurde, te numery zgadzają się z numerami radiowozu jakiegoś tiry, co okradali, kurwa, i tam w ogóle, wiesz, no, była jakaś była opcja gruba.
Naprawdę?
<laughs>
A to jaki spalili?
No kurwa, zwykłego Poldona, no.